Czy wiesz, że wzór na pole rombu kryje się w jego przekątnych? Sprawdźmy to razem. Romb to równoległobok, który ma cztery boki równej długości. Ponieważ romb jest szczególnym przypadkiem równoległoboku, pierwszy sposób na obliczenie pola rombu to po prostu wzór na pole równoległoboku. Wzór wygląda następująco. P równa się A razy H, gdzie A to długość boku, a H wysokość rombu. Jednak mam dla Ciebie również coś nowego. Sposób na obliczenie pola rombu z wykorzystaniem jego przekątnych. Charakterystyczną cechą rombu są jego przekątne, które przecinają się pod kątem prostym. Zazwyczaj oznaczamy je jako D jeden i D dwa. A wzór to P równa się D jeden razy D dwa podzielone przez dwa, gdzie D jeden i D dwa to długości przekątnych. Obliczmy razem pole rombu na oba sposoby. Załóżmy, że mamy romb o boku długości sześć centymetrów i wysokości cztery centymetry. Aby obliczyć pole, skorzystamy z pierwszego wzoru. A więc podstawiamy nasze wartości do wzoru P równa się A razy H, sześć centymetrów razy cztery centymetry równa się dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Pole tego rombu wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Kolejne zadanie. Mamy romb, którego przekątne mają długości osiem centymetrów i sześć centymetrów. Użyjemy wzoru P równa się D jeden razy D dwa podzielone przez dwa. Podstawmy do niego nasze dane. Pole rombu równa się osiem centymetrów razy sześć centymetrów podzielone przez dwa. To się równa czterdzieści osiem centymetrów kwadratowych podzielone przez dwa, a to równa się dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Pole tego rombu wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Jest to ten sam romb. W obu przypadkach uzyskujemy ten sam wynik. To pokazuje nam, że geometria jest niezwykle logiczna. Wszystko tu się zgadza. Zanim się pożegnamy, mam dla Ciebie zadanie. Oblicz pole rombu na dwa sposoby, korzystając z podanych informacji. A teraz sprawdź, czy umiesz, grając na matmag kropka p l.